Cyber Day jest to kluczowa konferencja dotycząca cyberbezpieczeństwa na polskim rynku. Właściwie trudno mi sobie dzisiaj wyobrazić dyskusję o rozwiązaniach w zakresie cyberbezpieczeństwa, o zagrożeniach i jak ich przeciwdziałać, bez obecności, bez dyskusji właśnie tutaj, w gronie ekspertów, znawców, użytkowników świata cyfrowego, gdzie spotykamy się wszyscy co roku i absolutnie wychodzimy pełni wiedzy, doświadczeń i pewnej inspiracji, co robić przez następny rok do kolejnej edycji Cyber Day. Październik, jak co roku, jest świetnym miesiącem, najlepszym miesiącem do rozmowy o cyberbezpieczeństwie, aczkolwiek o cyberbezpieczeństwie trzeba pamiętać przez cały rok. To nie o to chodzi, żebyśmy tylko przez jeden miesiąc o nim pamiętali, ale to jest miesiąc szczególny, kiedy wszyscy zwracamy uwagę na tematy cyberbezpieczeństwa, na wyzwania, przed jakimi stoimy, zagrożenia, jak się do nich przygotować w stronie technologicznej, regulacyjnej, ale także świadomościowej, bo bez świadomości to człowiek zawsze będzie najsłabszym ogniwem, które najlepsza regulacja, technologia nic nie pomogą, jeśli człowiek nie będzie zachowywał tych elementarnych przynajmniej standardów higieny cyfrowej. Stąd tak ważne jest również, żebyśmy kształtowali nieustająco w tym zakresie kompetencje cyfrowe wśród młodego pokolenia, które wejdzie, wchodzi na rynek cyfrowej technologii i jest najbardziej podatne na uleganie magii cyfrowego świata. Od paru miesięcy testujemy kompetencje cyfrowe polskiej młodzieży w ramach IT Fitness Testu. Pocieszające jest to, że młodzież szkół podstawowych i średnich najlepiej wypada właśnie w części cyberbezpieczeństwa. Znaczy, że to, co dookoła i media, i politycy, i każdy z nas w dyskusji publicznej powtarzamy o pewnych standardach, zasadach, podstawowych zasadach zachowywania się w świecie cyfrowym, trafia na podatny grunt, trafia to do głów. Pytanie, jak na ile dzisiaj młodzi ludzie potrafią w praktyce stosować zasady, które gdzieś tam słyszą dookoła siebie. I finalnym elementem, o którym musimy pamiętać, mówiąc o cyberbezpieczeństwie, jest sieć 5G, budowa której jest kluczowa dla rozwoju całej cyfrowej technologii w Polsce, innowacyjnej gospodarki, gospodarki opartej na wiedzy, na cyfrowej technologii. Bez sieci 5G nie jesteśmy w stanie rozwijać się gospodarczo w odpowiednim tempie, a bez bezpiecznej sieci 5G będzie jeszcze gorzej. Więc budując sieć 5G, która jest niezbędna tu i teraz, musimy pamiętać, że ona musi być bezpieczna pod każdym względem, zarówno dla użytkowników publicznych, czyli przy budowie usług choćby e-zdrowia, smart city i tak dalej, energetyki, ale również dla biznesu, który będzie w praktyce stosował tę technologię w swoich fabrykach, zakładach produkcyjnych, ale również dla każdego z nas, jako obywateli, konsumentów, którzy dzięki 5G będziemy mogli szybciej, sprawniej, lepiej korzystać z sieci. Mam nadzieję, że ta sieć, bezpieczna sieć 5G pojawi się w Polsce jak najszybciej, żebyśmy nie stali na końcu tego łańcuszka ogonka europejskiego, tylko żebyśmy mogli czerpać z tej sieci to, co najlepsze. A pamiętajmy, że sieć 5G efektywnie zbudowana, bezpieczna sieć 5G w ciągu najbliższych 10 lat może przynieść polskiej gospodarce około 5 miliardów euro przychodu.